Witam Was, moi kochani, serdecznie, jestem Zajączek, a to jest Kariera GKS-em Katowice FIFA 23. Po 8 kolejkach GKS niespodziewanie zajmuje 9. miejsce w Ekstraklasie, na najwyższym podium rewelacja tego sezonu, Jagiellonia Białystok. Piłkarze z Białegostoku od 6 spotkań są niepokonani, dalej Cracovia oraz Lechia. Dawid Badia prawdopodobnie wystawi najmocniejszy skład, ponieważ wie, że katowicka Gieksa potrafi sprawić niespodzianki na terenie przeciwnika. Zwoliński tylko w napadzie, jednak wystarczy popatrzeć na ligową tabelę, gdzie przed tym meczem gdańszczanie ulokowali się na trzeciej pozycji w ligowej tabeli. Szymkowiak wprowadził Kołodziejskiego w miejsce pauzującego Jaroszka, reszta drużyny pozostała bez zmian. Na stadionie około 30 tysięcy widzów będzie oglądało widowisko sportowe. GKS głodny wygranych, Lechia wytrwale punktuje w ligowej tabeli. Na arenie w Gdańsku pojawili się także kibice gości, którzy skorzystali z uprzejmości włodarzy. Czy GKS niesiony dopingiem swoich kibiców sprawi niespodziankę w Gdańsku? Szymkowiak ma taką nadzieję. Mecz już rozpoczęty, Lechia kontra GKS Katowice. Pierwsza akcja po 13 minutach gry. Sezonienko wymienił podanie z Kałuzińskim, wyszedł przed obrońców, dośrodkował do Zwolińskiego, a ten z trudnej pozycji oddaje strzał na bramkę przeciwnika. Kudła rewelacyjnie broni strzał. Chwilę później kolejna akcja Gdańszczan, nieudany rzut rożny Lechii, jednak na 20 metrze piłkę przyjmuje Zwoliński. Strzelił prosto w bramkarza GKS-u. Lechia powoli przejmuje inicjatywę na własnym boisku. Piłkarze GKS-u jakby chłopcy we mgle. 18 minut piłkarze Mirosława Szymkowiaka czekali na ten moment. Kontra GKS-u Katowice tylko trzech zawodników przyjezdnych brało udział w tej akcji. Wystarczyły trzy dobre podania. Urynowicz w idealnym tempie do Bergiera, a najlepszy napastnik katowickiej drużyny nie myli się. Duszan Kuciak pokonany, Katowice na prowadzeniu. W 35 minucie swoją bramkę mógł zdobyć Bąk, jednak instynktownie lewą ręką Kuciak obronił strzał napastnika. Po 37 minutach na twarzy Szymkowiaka nie było widać uśmiechu. Trener doskonale zdaje sobie sprawę, że jednobramkowe prowadzenie może nie potrwać długo. Pod koniec pierwszej połowy bramkę mógł zdobyć Kocyła, jednak świetnie spisujący się Dusza nie dał szans młodemu skrzydłowemu GKS-u. Widać, że ten zawodnik już chyba na stałe zawitał do pierwszej jedenastki i chętnie korzysta z jego usług Mirosław Szymkowiak. Chwilę później sędzia kończy pierwszą część spotkania. GKS Katowice prowadzi w Gdańsku 1-0. Lechia otworzyła drugą część spotkania i szybko postawiła na swoim. Konrado zagrał na 11 metr do Gajosa, pomocnik nie pomylił się. Pierwszy raz w meczu Kudła skapitulował. 52 minuta, Bąk dośrodkował do Kościelniaka, a ten w bardzo dziwny sposób próbował uderzenia na pustą bramkę, niekoniecznie celnie. Kałuziński dostał dobre podanie od Gajosa, jego strzał spokojnie obronił Kudła. W 70 minucie Szymkowiak przecierał oczy ze zdumienia. Prosta wymiana piłek przez pomocników, precyzyjne zagranie Bąka do Bergiera. Sebastian balansem ciała ograł obrońcę ponownie sam na sam z Duszanem. Napastnik ponownie górą. 1-2 dla GKS-u. Zmęczenie powoli daje się we znaki obrońcom Lechii.
Chwilę później GKS mógł podwyższyć wynik spotkania i postawić kropkę nad i. Niestety Bąk oddał strzał prosto w bramkarza Lechii. Duszan ładnie obronił ten strzał. W 81 minucie spotkania dobrą szansę miał Konrado, jednak Kudła był na posterunku. 90. minuta spotkania, kibice GKS-u zaczęli już świętować zwycięstwo. Gajos podał do Łukasza Zwolińskiego, a ten uciszył przyjezdnych kibiców i dał podział punktów w Gdańsku. Więcej już bramek nie padło w tym spotkaniu. Szymkowiak może czuć niedosyt. Dwa razy wychodzili na prowadzenie piłkarze GKS-u, jednak Lechia potrafiła odpowiedzieć i wyrwała pod koniec spotkania remis. Szymkowiak po meczu nie krył zadowolenia, najwięcej pochwał otrzymał młody Kocyła, który na stałe zadomowił się w wyjściowej jedenastce. Podziękował oczywiście kibicom, którzy tak licznie przyjechali z południa, by dopingować swoją drużynę. Następny mecz w Radomiu nie był udany. GKS uległ Radomiakowi. Dwie bramki dla gospodarzy strzelił Castaneda. Po 10 meczach GKS zajmuje 10. miejsce, katowiczanie strzelają dużo goli, jednak nie przekłada się to na wygrane spotkania. Oczywiście Jagiellonia dąży skrupulatnie do swojego celu i wygrywa 8. mecz z rzędu. Następny mecz rozgrywany był na Bukowej. Do stolicy Górnego Śląska zawitała Cracovia, która w 92 minutach uporała się z GKS-em, wygrywając 1-2. Dla gospodarzy strzelił Bąk, dla przyjezdnych dwa razy zdobył Kalman. Po 11 spotkaniach GKS spadł w ligowej tabeli, zajmując 13. miejsce. Karuzela nieszczęść czy po prostu słaba ławka rezerwowych. Mirosław powoli traci cierpliwość do swoich piłkarzy. W 12. kolejce GKS zawitał do Częstochowy. 89. minuta, sytuacja podobna do tej z Lechią. Piasecki strzela bramkę i ratuje medalików przed porażką. Mirosław przypomina piłkarzom, iż na horyzoncie pojawia się już Piast Gliwice. Przed spotkaniem z Piastem Gliwice Szymkowiak wziął udział w konferencji przedmeczowej. Pytany wielokrotnie, czy GKS prowadzi rozmowy z cypryjskim zawodnikiem Iliasem Kostisem. Szymkowiak zapewniał, że rozmowy są na etapie wstępnym i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby 19-latek dołączył do GKS-u. Jednak teraz najważniejszy był mecz z Piastem. Oczywiście przed własną publicznością gra się nam łatwiej, stwierdził. 29 października niespodziewanie pojawił się śnieg w Katowicach, jednak kibicom nie przeszkadzała zimowa aura. Trzecia drużyna Ekstraklasy przyjechała po pewne zwycięstwo. Aleksander Vuković nie może narzekać na brak ławki rezerwowych. Z podstawowego składu wypadł nawet Jorge Felix. Szymkowiak liczy oczywiście na Bergera i Bąka, którzy od kilku spotkań grają na dobrym poziomie. Do składu katowickiej Gieksy powrócił Jaroszek. W bramce GKS-u Kudła obronę stanowią Wojciechowski, Jędrych, wspomniany Jaroszek oraz Rogala. W środku Urynowicz z Błądem, a na skrzydłach Kościelniak z Kocyłą. Na ataku najlepszy snajper katowickiej drużyny Berger, wspomagany przez Roberta Bąka. To będzie ciężki mecz dla obu drużyn. Każdy ma swoje cele, Piast niepostrzeżenie wchodzi na podium w Ekstraklasie, a GKS próbuje włączyć się do walki o pierwszą ósemkę. A skład Piasta Gliwice przedstawia się następująco: w bramce Plach, w obronie Holubek, Czerwiński, Reiner oraz Mokwa. Defensywnie ustawieni Kaput oraz Chrapek, na skrzydłach Kądzior oraz Wąn, a na szpicy Gabriel Kirejczyk oraz na jego plecach Patryk Dziczek. Oczywiście trenerem Aleksander Vuković.
Niespełna sekundy dzielą nas od spotkania. Szymkowiak coraz śmielej stawia kroki w Ekstraklasie i nad wyraz dobrze poukładał zespół. Zaczynamy ten mecz! Pierwsza akcja już w czwartej minucie. Bergier głębiej cofnął się po piłkę. Świetnie wypatrzył Bąka. Robert najpierw wygrał pojedynek biegowy z Czerwińskim, a później po długim rogu pokonał Placha. Bukowa wybuchła. W 14 minucie błędy popełniali piłkarze Piasta Gliwice. Urynowicz odebrał piłkę, szybka wymiana podań między Kocyło a Bąkiem. Strzelec pierwszej bramki podał do wybiegającego Bergiera, a ten z zimną krwią pokonuje bramkarza Piasta. Mamy 2-0 przy Bukowej. GKS Katowice niesiony dopingiem kibiców starał się podwyższyć wynik spotkania. Świetnie lewą stroną popędził Rogala, dośrodkował płaskim uderzeniem, piłkę przepuścił Urynowicz, jednak Kocyła nie spodziewał się i uderzył prosto w trybuny. Piast powoli startował, dwa razy Koreańczyk sprawdził bramkarza GKS-u Katowice, jednak Kudła z trudem zdał egzamin i wybronił strzały Han Kiowona. W drugiej sytuacji jeszcze lepiej był ustawiony Won, jednak na wysokości zadania stanął Dawid i obronił strzały. Szymkowiakowi robiło się powoli ciepło. Jednak co się odwlecze, to nie uciecze. Wcześniej wprowadzony Jorge Felix w łatwy sposób wchodzi w pole karne, dośrodkowuje, a kontaktową bramkę zdobywa Chrapek. Przed końcem pierwszej połowy GKS jeszcze raz zawędrował w pole karne Piasta. Kocyła doskonale dośrodkował na głowę Bąka, jego strzał jednak obronił Plach. Piłkarze GKS-u chcieli strzelić jeszcze jednego gola do szatni. Trener Szymkowiak ciągle przekazywał swojej drużynie uwagi, najwięcej problemów widział w defensywie swoich piłkarzy, która w łatwy sposób dała możliwość strzelenia bramki Chrapkowi. Sędzia kończy pierwszą połowę 2-1 dla GKS-u Katowice. Druga połowa bez zmian w GKS-ie. Katowiczanie wyszli bardziej skupieni na drugą część spotkania. Grali spokojnie oraz czekali na swoje akcje bramkowe. Błąd świetnie przeciął podanie Mokwy, od razu uruchamiając Kocyłę. I w końcu młody skrzydłowy przełamuje się i strzela jakże ważną bramkę podwyższającą wynik spotkania. Chwilę później Bąk przestrzela w dogodnej sytuacji. Pod koniec spotkania Tomasiewicz podaje do Kądziora, a ten ładnym uderzeniem pokonuje Kudłę. Robi się nieciekawie. Czy GKS znowu straci prowadzenie pod koniec meczu? Piast zaczął grać coraz śmielej, Mokwa w pole karne do Kądziora, jednak strzał był za słaby, by pokonać Dawida Kudłę. W doliczonym czasie gry kotłowało się na wysokości 20 metra od bramki Kudły. Niecelne podania katowiczan jednak nie sprawiły niespodzianki przy Bukowej. Jakże ważne zwycięstwo GKS-u na własnym podwórku. GKS Katowice tą wygraną wskoczył do pierwszej dziesiątki tabeli Ekstraklasy. Vuković, trener Piasta, pogratulował Szymkowiakowi wygranej, a piłkarze GKS-u podziękowali licznej publiczności zgromadzonej przy Bukowej. Gdybyśmy grali tak każde spotkanie, spokojnie byśmy byli w pierwszej piątce Ekstraklasy, tak skwitował wygraną trener GKS-u. Gdyby nie mecze z Rakowem i Lechią, moglibyśmy być tam, gdzie jest teraz Piast. A tak musimy ciągle oglądać się za plecy.
A jednak to prawda, Ilias Kostis w GKS-ie, 19-letni zawodnik podpisuje kontrakt z GKS-em na 5 lat. Kostis może grać na środku bądź lewej obronie. Witamy na pokładzie. GKS skoczył na siódme miejsce, Jagiellonia 11 wygranych, GKS już traci 17 punktów do lidera, a druga Lechia do lidera traci 8 punktów. Jagiellonia chyba zdominuje tą ligę. Następne spotkanie, wszyscy na Śląsk.